Hej, tu Dawid Letachowicz z Polsat Games i dobrze wiem, że siedzenie w domu potrafi się szybko znudzić. Wielu z Was lubi usiąść wieczorem, otworzyć paczkę chipsów i obejrzeć mecz piłki nożnej. To przecież oczywiste. Uwielbiamy oglądać zmagania na najwyższym szczeblu, bo rywalizacja jest po prostu w naszej krwi. Jej brak, szczególnie w obecnych czasach, jest czymś, co zaczyna nam coraz bardziej doskwierać. Pod tym względem my, to znaczy fani e-sportu, nie różnimy się od was ani trochę, drodzy pasjonaci sportów tradycyjnych. Tylko że w wyniku zaistniałej sytuacji to właśnie wy jesteście grupą poszkodowaną. Dlatego w tym odcinku Level siedem powiem wam co nieco o sporcie elektronicznym, znanym potocznie jako esport. Chciałbym pokazać wam, że my, gracze, też mamy swoich idoli i swoje ukochane drużyny. Jednocześnie mam nadzieję, że materiał ten spowoduje, że sami spróbujecie swoich sił w elektronicznych rozgrywkach. Oto siedem esportowych gier, w które grają Polacy. Zaczynajmy. Level pierwszy. Counter-Strike Global Offensive. W Counter-Strike Global Offensive gra średnio ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy graczy. Liczba ta przekroczyła w marcu dwa tysiące dwudziestego roku okrągły milion. A teraz najlepsze. Zgadnijcie, ile osób ogląda rozgrywki C S G O. Pod koniec lutego w Katowicach, czyli w stolicy polskiego e-sportu, odbyło się Intel Extreme Masters, prestiżowy turniej, w którym spotykają się najlepsze drużyny z całego świata. Ten jeden turniej w jednym momencie oglądało ponad milion osób. Ale no właśnie, jak doszło do tego, że Counter-Strike zyskał tak ogromną popularność w naszym kraju? Prawdę mówiąc, zawdzięczamy to kilku złotym chłopakom. Dosłownie złotym, bo w latach ich świetności zespół ten nazwano Złotą Piątką. Szersza publika może ich kojarzyć, ale pod nazwą Virtus Pro. Na pewno słyszeliście też o takich nazwiskach jak Jarek Pasha Biceps Jarząbkowski, Filip Neokupski albo Wiktor Taz Wojtas. Są oni modelami do naśladowania dla wielu młodych graczy. Złota Piątka i Virtus Pro to właśnie te dwie drużyny były dla polskiego e-sportu takimi samymi powodami do dumy, co polscy siatkarze. Level drugi. StarCraft. W tym momencie zmieniamy datę na dwa tysiące drugi rok i przenosimy się do Korei Południowej. Bo tak jak Katowice są stolicą polskiego e-sportu, tak Seul jest, no cóż, stolicą całego e-sportu. Organizacje, sponsoringi, nadawanie meczów w telewizji, kafejki internetowe, zacięta rywalizacja, olbrzymie pieniądze, sława.
To wszystko rozpoczęło się w Korei Południowej. Kiedyś na ustach graczy była tylko jedna gra – StarCraft. Do tej pory Koreańczycy uważani są za ostateczną przeszkodę. Chcesz być mistrzem? Najprawdopodobniej musisz pokonać Koreę. A jeśli chodzi o profesjonalną scenę StarCrafta, to i tutaj znajdzie się polski akcent. Mana, jeszcze jako gracz na pół etatu, często kończył w top trzy każdego turnieju, zyskując przy tym niemałą sławę. Nerchio zarobił grając w StarCrafta ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów, biorąc udział w ponad czterystu turniejach. No a obecnie... No obecnie polska scena należy do Elazera, który jest jednocześnie jednym z najlepszych graczy w całej Europie. Level trzeci. Bijatyki. Nie ma chyba gatunku gier, który tak często pojawiał się kiedyś na kanapowych imprezach. Jeśli miałbym wybrać jedną bijatykę, która zyskała największą popularność w naszym kraju, to... No właśnie, jak myślicie, którą bym wybrał? Street Fighter jest grą legendarną, ale nigdy nie zapuściła u nas korzeni. Mortal Kombat to coś, co pojawiało się w polskich domach o wiele częściej. Tą najpopularniejszą był chyba jednak Tekken, ewentualnie przeróżne Dragon Balle. Nie wiem jedynie, jak to się stało, że Tekken zyskał tak szerokie uznanie. Potrafię się domyślić, dlaczego udało się to Dragon Ballowi. Coś tam, coś tam, puste podwórka każdego popołudnia, ale Tekken? Wystarczy spojrzeć na ciągle odbywające się w Warszawie miniturnieje, czy też na oficjalne rozgrywki w Tekkena, które odbyły się już dwukrotnie w Łodzi. Tak jest! Pewnym dwóm zapaleńcom udało się zorganizować turniej rangi światowej na rodzimej ziemi. Wystarczy obejrzeć jedno krótkie wideo z takich zawodów, a od razu najdzie was ochota na partyjkę w siódmego Tekkena albo Dragon Ball Fighter Z. Level czwarty. Karcianki. Karcianki, trochę niczym bijatyki, nigdy nie osiągnęły u nas takiego statusu jak FIFA czy Counter-Strike. Trzeba jednak oddać cesarzowi co cesarskie, a karcianki są przecież e-sportem jak każdy inny. Tym najpopularniejszym jest Hearthstone, ale jeśli ktoś z was grał w trzeciego Wiedźmina, to zapewnie spróbował swoich sił w Gwincie. A Gwint, moi drodzy, też stał się e-sportem. Jest jeszcze kilka innych gier karcianych, ale to właśnie w tych dwóch posiadaliśmy i nadal zresztą posiadamy całkiem niezłą reprezentację. Chociaż jest jeden gracz, na którego trzeba zwrócić szczególną uwagę. Tilebot zarobił na grze w Gwinta, uwaga, ponad dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, dominując do tego profesjonalną scenę przez niekrótki okres. Ładna sumka, prawda? Najlepsze w karciankach jest to, że mamy ich całą masę i w niejedną zagracie na telefonie. Spróbujcie, bo są one idealnym sposobem na zabicie nudy. I mówię wam to ja, chłopak, który pracuje w Polsat Games dzięki grom karcianym właśnie. Życie bywa pokręcone, no to na pewno.
Level piąty. FIFA. Królowa kanapowych spotkań przy konsoli, a także jedyna taka gra, która łączy i dzieli w podobnie krótkim czasie. Jestem pewien, że w gronie waszych znajomych zawsze znajdzie się kilka osób, które chętnie pykną sobie jeden meczyk. Tylko że potem zaczyna się wybieranie drużyn, ustalanie zasad, tłumaczenie sterowania i tak dalej, i tak dalej. Albo mój faworyt. Weź zmień strój, bo nie ogarniemy, kto gra kim. Piłka nożna tak już po prostu ma, że łączy pokolenia, niezależnie od tego, czy jest wirtualna, czy też nie. Fajne jest również to, że od kilku lat rozwija się profesjonalna scena FIFA. Gracze z całego świata mierzą się ze sobą na wirtualnych boiskach. Esportowe wydanie piłki nożnej dotarło nawet do polskiej telewizji za sprawą rozgrywek Ekstraklasa Games, które, jako ekipa Polsat Games, mieliśmy przyjemność dla Was kilka razy transmitować. Ale wiecie, co jest w tym najbardziej niesamowite? Dzięki Fifie mogłem w prosty sposób wyjaśnić części swojej rodziny, czym jest esport. Mogłem w końcu zaprosić ich do swojego świata. To było naprawdę super uczucie. My, gracze, zawsze cenimy sobie, gdy inni zaczynają interesować się naszą pasją, więc z tego miejsca powiem prosto. Odpalcie konsolę albo komputer i zaproście kogoś bliskiego, kto też czasami gra w FIFA na jeden meczyk. Naprawdę, nic nie poprawi mi dnia tak bardzo, jak świadomość, że dzięki temu programowi ktoś poczuje ducha e-sportowej rywalizacji. Level szósty. Fortnite. Istnieje szansa, że gra, którą wielu z Was kojarzy najbardziej, jest Fortnite. Dla mnie to nadal trochę zadziwiające, jak wielkim fenomenem stał się ten tytuł, ale po kolei. Kilkanaście lub kilkadziesiąt osób zostaje zrzuconych w jedno miejsce, często na jakąś odizolowaną wyspę. Haczyk tkwi w tym, że zwycięzca może być tylko jeden. Nie chcę zanudzać was liczbami, ale jedna z nich robi kolosalne wrażenie. Zwycięzca zeszłorocznego Pucharu Świata w Fortnite, Kyle Bugha Giersdorf, zgarnął za swoje osiągnięcie trzy miliony dolarów. Zwrot akcji jest następujący. Bugha obchodził swoje siedemnaste urodziny niecałe pięć miesięcy temu. Jedno zwycięstwo pozwoliło mu na stanie się dwunastym najlepiej zarabiającym e-sportowcem w historii. Ja wiem, że nie każdy, kto postawi nogę we sporcie, zostanie od razu mistrzem świata i zarobi kokosy. Nie jest tak w sporcie, więc dlaczego tutaj miałoby być łatwiej, prawda? Wspierajcie swoje dzieciaki, jeśli marzą o karierze we sporcie. Istnieje szansa, że nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, że macie w domu topowego gracza, kto wie, może nie tylko w Polsce, ale i w Europie.
Level siódmy. League of Legends. Jeśli Counter-Strike jest grą, którą żyło starsze pokolenie polskich graczy, to League of Legends jest głównym tytułem dla osób nieco młodszych. Tak jak w Counter-Strike'u mamy Paszę Bicepsa, tak w League of Legends mamy Jankosa. Liga Legend to jedna z tych gier, które kompletnie odmieniły polską scenę e-sportu. Mieliśmy Polaków w oficjalnych europejskich rozgrywkach. Mamy Polaka, który zdobył Puchar Europy. Ten sam facet dotarł zresztą do finału Mistrzostw Świata League of Legends. Marcin Jankowski, wierzcie mi lub nie, jest wzorem, za którym podążają teraz młodsi gracze. To właśnie on był inspiracją dla tych, którzy dołączyli ostatnio do L E C, czyli do najbardziej prestiżowych rozgrywek w całej Europie. Wiele osób traktuje League of Legends jak normalną pracę, biorąc udział w polskiej Ultralidze. Każdy często pracuje, aby sięgnąć po miano mistrza. Jeden za drugim trenuje jak najęty, rozwijając się przy okazji pod okiem menadżerów, psychologów i trenerów. League of Legends nie jest już tylko grą, to normalny sposób na życie. No, słuchajcie, ja sam zajmuję się komentowaniem L E C i jestem hostem Ultraligi w Polsat Games. Nasza redakcja liczy prawie dziesięć osób i zdarza się tak, że komentujemy dzień w dzień po kilka godzin z rzędu, tylko po to, aby tysiące, a nawet i dziesiątki tysięcy mogły obejrzeć rozgrywki z polskim komentarzem. Podczas ostatniego sezonu wspierał nas sam Krzysztof Ibisz. No serio, gdyby ktoś powiedział mi kilka lat temu, że moje wieczorne granie z kumplami doprowadzi mnie do pracy z panem Krzysztofem, ja nie wiem, no mój mózg by eksplodował i bym najpewniej ich wyśmiał. Wspierajcie młodych w ich pogoni za e-sportem. To zadziwiająco dobry moment, aby obejrzeć ze swoimi pociechami jakiś mecz w Lola. Wytłumaczą wam, o co chodzi, a przy okazji poznacie ich pasję. To było tylko kilka pozycji, które mogłem tutaj przedstawić z racji formy programu, czyli wspólny mianownik, siedem pozycji i tak dalej, ale na sam koniec od siebie chciałbym dodać jeszcze cały gatunek automatycznych szachów, który wypłynął nam jako nowość na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Albo, jeżeli chcecie, to możecie jeszcze zagrać w taką grę, którą powinniście znać, czyli Deluxe Sky Jump. To jest chyba dobry moment, żeby zgarnąć członka rodziny czy znajomego i zagrać sobie, nie wiem, spotkanie czy dwa, czy skok czy dwa. Jednak też klasycznie dla tego programu dajcie nam znać, które pozycje przypadły wam do gustu, których pozycji może spróbujecie, a które totalnie do was nie przemawiają i oczywiście zapraszam do śledzenia rozgrywek e-sportowych właśnie na kanale Polsat Games. Ja nazywam się Dawid Letachowicz i zapraszam na kolejne odcinki Level siedem. Trzymajcie się, cześć! Teraz, będąc zamkniętym w domu, mogę tak naprawdę nadrabiać e-sport, ogrywać zaległe tytuły i wbijać wyższą rangę w LoLu. Jest to ode mnie wręcz oczekiwane? Serio? No to powiem tak, no. Witam gorąco. Kiedy zaczynamy?